Taka paka przyszła. Nie wiedziałem, że to od Lucky, dlatego odpakowałem. No i w środku oczywiście Lucky, ale nie patrzyłem, co tutaj jest, także otwieramy razem. Już pierwsza rzecz, jaką widać, to jest deck Lucky Cody Flom V4, z czego nie widziałem na żywo. Także to jest unboxing, unboxing. Wow, to on ma takie camo? O, ale sztos. Ja go chyba zakładam od razu, moment. Czy on jest 5 szerokości? Please. Wygląda na 5, albo mi się zdaje. Nie wiem. Może jest 5, oby był 5, ale się taki lekki wydaje. To jest grafika Cody'ego Floma. Zakładam ten deck sobie. O, w końcu. W końcu zespawany przód. Sztos. Kolor taki jak miał V1 albo V2. V1, tylko tamten miał 4,25 szerokości. No to chyba nie jest grip tape 5 wide, także no to nie jest 5 wide, niestety. No dobra, ale to była pierwsza rzecz. Teraz druga rzecz to hulajnoga. O dziwo. Wow, co oni tu wrzucili? Zaklejone taśmą przez urząd celny, bo to z USA szło. Jaka to jest w ogóle hulajnoga? O, jest! Prospect 2022 Oil Slick. To może być mega ciekawe. Dobra, oil slickowy deck. Nie jestem fanem oil slicku, ale spoko wygląda czasami. I tym razem się na niego skuszę, będę na nim jeździć. I też chyba 4,8 na 20,5? Albo 4,8 na 19,5. Tak wygląda. Odpakowywać bardziej go nie będę. Zobaczcie jeszcze, jaka kiera tu jest. O, znam tę kierę. Kiera Alu. Nie wiem, jak się nazywa ten model, ale no, tak wygląda. Spoko się wydaje. Dobra, dalej, co my tu mamy? Ciuszki, bluzę XL. Nice, taką. I jeszcze jeden tisik fajny, biały. I coś tu jeszcze jest. Moment, otworzę to. Uuu, koła! I to trzy pary. To są Lucky Lunary. Ta Lucky Lunary 2. Uuu, tego jeszcze nie widziałem. Lucky Lunary 2.0. Nowa grafa, tak mi się wydaje. Fajnie wyglądają. No i Lucky Lunary te starsze. Także trochę tego jest, fajnie, cieszę się. Tutaj tak to wygląda. Ten deczek z tymi kołami chyba siądzie. Tak by to wyglądało. Chociaż najlepiej do tego deku pasowałyby koła Cody'ego Floma. Tylko nie wiem, czy mogę je wziąć. Dobra, robimy to. W tym nowym deku Codim V4 w końcu Takie tylne tulejki, a nie jakieś takie wymyślne. Końcówki deku mamy opcjonalne chyba, tak mi się wydaje, oby, bo nie lubię końcówek deku. No niestety to są obowiązkowe, bo tu jest śrubka. Pewnie da się to jakoś pozbyć. No dobra, trudno. A na dobrą sprawę to nie jest wcale takie ciężkie, więc nie ma tragedii. Długa ośka. No i co? Składamy set. Są klucze, także super. Dobra, włożyłem te endy, dekendy. Ciężko było je mocno wbić, bo wchodzą na styk. Dosłownie na styk wchodzą, tak trzeba młotkiem lekko postukać. Teraz koło tylne. Widzowie, totalny pogchamp. To wchodzi do środka deku. Moment. Ten podkładka, nie wiem co to jest. To wchodzi do środka deku. Więc od środka jest tylko ten lekki plastik, patrzcie. Ciach. To są takie dwa talerze tutaj. Super. Ciekawe, jak to siedzi na kole. Okej, jest lekki luz. Zobaczymy, jak śruba wejdzie. Stanie wtedy. Nie no, muszę wam powiedzieć, że to jest hit. To jest naprawdę coś. Dlaczego? Bo nie będą wam się w ogóle kurzyły łożyska. Wow. Nie wiem, jakim cudem to działa, ale to działa. What? Patrzcie. Pokażę wam z bliska, o co mi chodzi. Tutaj teraz zamiast klasycznej podkładki macie taki talerzyk, taki stożek. Nie wiem, czy to widać. O. Macie taki stożek z obu stron. Przez to wam mniej piachu będzie wpadać do łożyska. Plus mega łatwo się to skręcało. Naprawdę przyjemność sama. Nie mam czasu niestety, żeby zamontować jeppowy grip tape. Normalnie by się pojawił, ale założę ten Lucky. Też nie jest zły. Grip tape siedzi, idę po wideł. Znalazłem widelec Huracan od razu ze sterami, także go teraz założę. Klasycznie góra, dół. I tutaj będę SCS-a wsadzać, także deck Cody Flom zamontowany. Musiałem ściągnąć stąd SCS-a i kierę, ale nie martwcie się, ten set nie idzie na bok. Jak ogarnę sobie SCS-a i kierkę do tego, to oczywiście będzie służyć jako drugi set. Na chwilę obecną to jest mój drugi set.
Siedzi, co?
Siedzi chopie, jak ja i robię.
Nie ma kontentu. Brak kontentu.
Brak kontentu, przepraszam, byłem na wakacjach, przed wakacjami w Pradze. <laughs> I tak, dzisiaj zaczynamy pięknym akcentem, bo jest piękny dzień i mam fresh set. Fresh set, czyli zmieniłem kierę na czarną. Jest tytan, yeppa, czarny, tytanowy, czarny. W porównaniu do poprzedniego deku Darcy'ego, czyli tego Arizona, to jest szerszy, dłuższy, większy po prostu i tym samym cięższy. Ale najważniejszy jest komfort jazdy, także chciałem sobie po prostu wziąć jakiś wygodniejszy deck niż ten mały Darcy'ego. Jak widzicie, hulajka jest bez gripów, a to dlatego, ponieważ mam mega, mega opcję do wypróbowania. Nie ma gripów, ponieważ mam, to nie są gripy, ale to jest, uwaga, owijka od odi. Nawet nie wiedziałem, że takie coś robią. Ale ostatnio zamawiałem części, patrzę, kurde, sztos, trzeba wypróbować. Jeździłem kiedyś na podobnych, jak w Anglii byłem u kolegi. To mi dało, bo w Polsce tego nie było, było tylko w Anglii. Także założę to, pokażę, jak to się zakłada. No i zobaczymy, czy jest jakaś różnica w ogóle. Jak to działa, jak się sprawuje. Wygląda super, z tego co pamiętam, to jeździło się też super, także wypróbujemy. A i w ogóle kierka też jest większa, ma teraz 58 szerokości, jest wyższa o jakieś 3 cm, także jest większy set, jest większy set. Jak już mówiłem, jesteśmy na Wrocławiu, jest piękny dzień, jest tak, jest Mati, jest Listek, Wowa, ziomki są, jest młody, siema.
Siema.
<laughs> No i co? Robimy hulajkę. Ciach, oczywiście do tego potrzebne będą nożyczki, bo nie ma ich w zestawie. Zobaczmy, jak to wygląda. Ja już tutaj odpakowywałem je i tam mierzyłem, jak to wygląda. No i generalnie one kosztują chyba 120 zł, takie gripy.
No.
Ale starczają, jedna owijka, bo to są dwie owijki, starczają mniej więcej na 3 gripy.
Patrz, jaki w ogóle mały baren.
Czyli macie jakby 6 gripów za 120 zł, co jest mega, mega opcją według mnie. To jest barend, nie wiem, czy on... No działa, wchodzi.
On jest uniwersalny, zobacz.
No, faktycznie.
On jest różnej wielkości.
To się zegnie, jak go wbijemy.
Tak. Ale zajowa. W ogóle jak jest malutki, on jest tak pod tytanową kierę.
Malutki, dziwny, ale i tak wziąłem na... Mimo wszystko wziąłem normalne barendy. Dobra, także mamy w zestawie dwa barendy, takie tyci. Dwie taśmy mega długie i taką tasiemkę, którą się po prostu kończy. Jak się zakłada gripa, to ją się łączy gripa z kierą, żeby nie odstawało nic, żeby się nie zrywało.
To są jak owijki do tenisów generalnie.
Nie, one są, ale do tenisu są cieńsze.
Do rakiet. Tak, są, ale na tej samej zasadzie działają.
Tak, tak, czyli pod kątem trzeba je zakładać.
Tak jak...
Zobaczcie, jakie to jest długie. Tutaj można spokojnie więcej niż 2-3 gripy zrobić. Także mega opcja, jeżeli chodzi o to, jakie to ma być, na ile ma starczyć. Weź.
Osa. Dobra, i teraz sprawdźcie. Z jednej strony jest bardziej jakby spiłowane, więc domyślam się, że ta strona jest lewa. Chociaż jak to powinno być na obie strony, to jak to działa?
No nie no, tak ma być.
Może to jest prawy i to jest lewy. Ale patrz, chodzi mi tutaj spiłowanie. Dobra, wiem. Czyli to jest lewa strona. Czyli to idzie tak. Czyli dobra, mamy tak i sobie odmierzę długość. Tu i pod kątem teraz. To trzeba mocno naciągać w sumie. Oj, też przekładać będę musiał co chwilę. Shit.
A ja ci tu przytrzymam. A ty rób tam.
To co, już może sklejem, co?
No, mi się wydaje, że z klejem będzie lepiej. A masz w razie W zapasowe grip? <laughs>
Nie, ale <laughs> założyłem, że to wyjdzie.
No to lipa.
Albo wiesz co, najpierw sobie odmierzę, ile to będzie w ogóle.
Ta, będzie ci łatwiej to przyciąć od razu.
Tak, żeby to uciąć i mieć wymierzone. Mi się wydaje, że też trzeba tak lekko naciągać cały czas.
O.
No kurde, szczerze fajnie to wygląda. Nawet na sucho, bez kleju. Właśnie też nie wiem, jak długie mają być te gripy.
No jak chcesz, właśnie o to chodzi.
Ale fajnie, fajnie się ten trzymają.
No właśnie spoko. Kurde.
Chyba zrobię, czekaj, ile to jest?
One mogą być dobrą, to może być dobra kmina tak na przyszłość, szczerze mówiąc.
No. Dobra, zrobię, ile to było?
Ale już widziałem jak ten, przecież dużo ludzi jeździ w sumie z owijkami na tenisy.
Stary, ja znam nawet teraz Jake Chatterley. Jake Chatterley z Anglii jeździ na takim czymś.
A ten Leo Spencer też przypadkiem nie jeździł przez jakiś dłuższy czas.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeździł, tak. Ja też na tym jeździłem, stary.
Claudius Vertesi.
No, Vertesi. Ogólnie to była moda w jakimś 2017, 2018.
Coś, no coś takiego.
Bo jest bardzo lekka kiera przez to. Zresztą zobaczymy później. Dobra, odmierzyłem sobie.
Dobra, Bartek odmierzył już sobie tutaj długość.
Zobaczcie, to jest jeden grip. Jeżeli to jest jeden grip, a mamy tego tyle, ile można z tego zrobić gripów?
No bez kitu.
Fuck. Dobra, no i myślę, że od razu odkleić, co? Oczywiście przydałoby się to najpierw odtłuścić, ale nie mam benzyny ekstrakcyjnej, żeby klej się trzymał i żeby nie odszedł po chwili, bo to tłuste wszystko pewnie od gripów poprzednich. Zobaczymy też w ogóle, jaki ten klej jest, czy on...
Nie, nie odkleję może całego na razie, tylko tak, no tyle.
Dobra, masz rację, no. Odkleję sobie trochę.
Łatwiej będzie ci to zwijać.
Tutaj oderwę sobie. I teraz tak.
Jo, to w ogóle tak się odrywa, że tak coś...
Tu. I oczywiście naciągając cały czas idę w lewo.
No i lecisz.
Tak, żeby nachodziła ta ścianka na poprzednią. Okej. W sumie dobrze to wygląda, jak na pierwszy raz.
Taki typowy grip.
Dobra, ty, chyba zrobiłem.
Pokaż, robię testa. Test. Yo, ej, yo.
Fajnie siedzi.
Ej, dobrze.
Właśnie spoko.
Elo.
I teraz to na końcówkę.
Ej, serio, kozak to.
Tylko czekaj, bo jeszcze się nie skleiło.
No tak, ale kozak.
Najpierw przykleję to. Też odmierzyłem sobie, że można dwa razy owinę.
No. Tak?
No, chyba siądzie.
Mi się wydaje, że może być...
Ale jak izolacyjna.
Yo, ale tutaj...
Jak izolacyjna taka mocna się wydaje.
Bez kitu.
Co na łączeniu, ta?
Nie, tak ja bym tak zrobił, że... Tak jak gripa zawijałeś, nie? Że pół gripa i pół kiery.
No tak, jak najbardziej.
I też tak pod skosem poszedł.
Fajnie, bo to też ona się rozciąga.
Rozciąga, no właśnie.
Nie w tą stronę, bardziej
Wiem, ale tutaj odstaje kawałek i chcę go tak zawinąć. Dobra.
No w sumie tak będzie trzymać.
<laughs>
Ale kurde, kozak sprawa.
O kurde, sztos. Zobaczymy ten baren, bo on jest mało obiecujący. Let's go!
Moim zdaniem, let's go, co jest 5?
Działa!
Ale kozak to wygląda. Zrób tak, żeby ci się właśnie zagięła ta.
Działa.
To wracamy z drugim.
Tak, tylko że w sumie patrz, tutaj tak zagiąłem lekko. To mi odstaje i nie wiem, czy to przyciąć. No, przytnę to lekko.
Gripa. Operacja.
Żeby mnie nie wkurzało.
Pamiętajcie, używajcie nożyczek rozważnie.
Dobra. Zajawa. <laughs> Dobra, lecimy z drugim.
Nie no wiadomo, fajnie stestować coś nowego.
Ciach, gotowe.
No.
Poka bara. A jeszcze baren. Ciekawe te barendy, bo one są o wiele mniejsze niż normalne, nie?
Kogo jak się prezentuje? Wygląda spoko w sumie.
O, stary. Mega lekkie. <laughs> Stary, jakbym bez gripów był.
Szybkie bary. Kogo?
Zakręć se. Obczaj to.
Yo!
Jak bez gripów.
Stary, co jest 5?
Jak bez gripów byś był. Co nie? Takiera. <laughs>
I dlatego właśnie one tutaj są dłuższe.
Ja właśnie mi się podobają, że są krótsze. Bo serio, wszyscy mają je gdzieś dotąd.
No, gdzieś tutaj. No całkiem...
Ale mi się podobają.
No, niektórzy w ogóle mają aż tutaj, pod same spawy.
Ta cała kiera.
Cała kiera.
Dobra, składane, poskładane idziemy potestować. Zapowiada się mega spoko.
Serio, jakbyś nie miał w ogóle grip.
Jakbym nie miał gripów, autentycznie.
Dobrze, że masz tytanową kierę, bo jak byłaby stalowa, to by bolało w rękę, szczerze mówiąc.
Tak, dokładnie, no.
Yo, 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 yo.
Dawaj jakieś motto życiowe.
Yo. Trzeba.
Trzeba?
Trzeba.
Cześć.
Za lekkie.
Jak za lekkie.
Nie czuję tych barów w ogóle.
No trzeba się pewnie przyzwyczaić na nowo. To jest jakbyś bez gripów jeździł, nie?
No, czekaj.
No i był.
No bolą, bolą ręce.
Bolą?
No.
Od łapania?
Tak.
Mnie też trochę boli, jak to łapię.
Może zobaczymy.
Ta! Zajało!
Bardzo ciężko jest się przyzwyczaić do tego. Dlatego, żeby poczuć bardziej hulaje w barach, porobię bary na flyout. Albo po prostu bary w line. Żeby się przyzwyczaić trochę bardziej. Oto.
No jest ciężko. Misja 3.
Na pewno było słychać, no.
Lecą same te bary.
Beka.
Yo, jak się jeździ?
Fajnie, ale fajnie się kręci w sumie.
Tak dziwnie wyważona.
Dziwnie wyważona jest, ale jest git. A flyasz.
No flyout. A co powiedziałem?
To jeszcze raz. No chłopak serio wysoko lata.
Ale ja mam...
Jeszcze. Sto. Ignac.
Bliskie buty.
Sto.
Wybacz mi.
<laughs> Ja tylko patrzę w ekran, gdzie ta hulaja leci. Patrzę na mnie. Bycie kamerzystą nie jest takie proste.
Hulajka siedzi, chwilę pojeździłem. No i wrażenia takie, że bardzo czuć lekkość kierownicy, co niektórym może przeszkadzać. No ale oczywiście da się do tego przyzwyczaić.
Robią.
Polecam te gripy wszystkim osobom, co mają cięższą kierę od deku i osobom, które chcą sobie popróbować innych rzeczy.
Trzy whipy first tip, patrz. Patrz.
Flat? Ale siedzi.
Do Nikoli znowu?
<laughs> Jesteśmy na Bielanach. Skończyliśmy sesję na Wrocławii. Obczajcie tutaj te wszystkie klipy, które nagrałem.
No dobra, stary, ale to...
No jeszcze sobie pojeździliśmy tutaj na rurce.
Ale weź hulajkę.
Oczywiście ten set, trzeba się przyzwyczaić do kierownicy jak najbardziej, ale według mnie ocena tego to całkiem spoko, całkiem spoko.
A, brak mocy.
Gripy, cały set śmiga pięknie, jest mega kontrola na nim.
Ja wyjeżdżam w sobotę, stary.
No i to tyle. Mam nadzieję, że podobał się odcinek. Zostawcie łapę, suba, komentarz. Widzimy się w następnym. Yo!
Stary, najwyżej, ale to dawaj.